Witam Was, tumek kropka p l, browar gdynia kropka com. Dzisiaj taki dodatkowy ekstra wpis, jako że butelkuję akurat, stąd mój, stąd mój ubiór, krótko mówiąc. Tutaj, jak widzicie, butelki się sterylizują. Tu jest barley wine, a tu ja. Słuchajcie, przyszły wyniki tego, czyli konkursu na Słowacji. I tak po szczerości trochę jestem zawiedziony. Trochę jestem zawiedziony. Wystawiłem tam chyba sześć czy siedem kategorii. Generalnie większość piw uplasowało się w pierwszej połówce między Słowakami, Węgrami i Polakami. W pierwszej połówce. Nie zawiodło mi piwo, którego, znaczy generalnie nie spodziewałem się, że akurat to piwo tutaj wyskoczy przed szereg. To jest piwo Black Man, nie wiem, czy to dobrze będzie widać. E, tutaj zdobyło trzecie miejsce. E, I tutaj, jak zobaczycie, to jest punktacja. E, czterdzieści dwa punkty, trzecie miejsce. Jak widzicie, rozstrzał między pierwszym punkt, między pierwszym miejscem a, a moim trzecim jest dosyć spory. No i cóż, Black Man, czyli y, czarny lager, y, inaczej mówiąc y, tmawy lager, inaczej mówiąc y, tmawy leżak, inaczej mówiąc y, schwarzbier, po prostu. Y, więc schwarzbier to jest ten schwarzbier w przezroczystej białej butelce. Zajął trzecie miejsce. Trzecie miejsce zajął, liczyłem na więcej. Liczyłem na więcej. No ale tak to w życiu jest. Przyjdzie mi liczyć, kurczę, na... Przyjdzie mi liczyć na, na żywiec. To jest to piwo. No cóż, <laughs> jak widać, kompletnie nieprzezroczyste. Oczywiście w doniku to w ogóle średnio widać. Piana jak piana. Trzecie miejsce. Słowacja dwa tysiące czternaście, Roznava.
Jak Schwarzbier. Nie będę, nie, nie, nie. Jeżeli myślicie, że będę oceniał, to nie. I słuchajcie, druga taka dosyć, dosyć no, ciekawe zaskoczenie, ponieważ ja to piwo ważyłem po raz pierwszy ten styl. To jest ten Witold. Czwarte miejsce ex aequo tutaj z tym powyżej. dwanaście i pół. Tutaj nie wiem, generalnie zobaczycie, widzę w lusterku, także tu trudno mi powiedzieć, trudno mi odczytać. Jak widzicie, pierwszy sędzia dał mi dwadzieścia, szesnaście, to nie widzę, dwanaście, chyba siedemnaście, czyli po sześćdziesiąt pięć punktów otrzymaliśmy we dwójkę. No i co? Najgorsze czwarte miejsce. Co ciekawe, zobaczcie, generalnie tutaj straciłem. Eee, tu u tego sędziego straciłem. Gdyby on dodał mi dwa punkty, to bym miał sześćdziesiąt siedem, skoczyłbym na, e, skoczyłbym tutaj wyżej, tak? Ex aequo tutaj mają chłopaki drugie i trzecie. Kto? E, tutaj kto? Piotr Kowalski chyba. Nie wiem, czy ja dobrze widzę. Tak, Piotr Kowalski. No także tutaj ciasno, tutaj ciasno jak w tabeli pierwszej ligi, tak? sześćdziesiąt osiem pierwsze miejsce, sześćdziesiąt siedem ex aequo miejsca ze wskazaniem tutaj na drugie miejsce, dlatego jest na drugim. No i yy, sześćdziesiąt pięć. Jak widzicie, dwie sześćdziesiątki piątki, czyli ex aequo z, z kimś chyba ze Słowacji zajął Witold, zajął Witold e, czwarte miejsce. Natomiast Black I P A, ale kawka, mm, czyli piwo eksperymentalne, e, porter na skórkach pomarańczy, no gdzieś tam w środku, szóste, piąte, szóste, e, a kawka zajęła dziewiąte miejsce, ale na szczęście chyba na dwadzieścia. Cóż, no to piwo będzie na birofiliach, może zajmie też trzecie miejsce. Oby weszło do finału. <clears throat> W zeszłym roku do finału weszły, weszło, wesz, wszedł mój Imperial India Pale Ale, czyli, czyli, czyli piwo z kategorii najbardziej obstawianej, z kategorii Imperial, tak? Imperial, <laughs> tak, to są, to są, to są te minusy szkieł. Imperial, czyli z kategorii e, zwycięskiej, krótko mówiąc.
Birofilia dwa tysiące czternaście, tak żebyście tutaj zobaczyli. Gdzie tu jest kopyr? Tu. Generalnie kopyr też stwierdził, że piwo wesz-, zmieściło się w pierwszej, a właśnie, w pierwszej szóstce czy w pierwszej dwunastce? Trudno mi powiedzieć, nawet, nawet słuchajcie, nie wiem. No liczę, że, liczę, że, liczę, że w tym roku też coś, też coś ciekawego szafnę. Barley Wine myślę, że jest piwem udanym i będzie wystawiony na konkurs grudniowy jako piwo leżakowane, piwo, piwo refermentowane. Słuchajcie, no co do tego Schwarzbiera. Nie sądziłem, że zajmie, że to będzie najlepsze piwo, które, które wyślę. Aczkolwiek Porter, Orange Porter trochę się zepsuł. Piłem go wczoraj i się nie dziwię się, że zajął tam chyba piąte, e, szóste miejsce. Jakiś tam wdarł się kwasek, nie wiem od czego to mm, może być, może od skórek pomarańczowych. Tam wciskałem chyba dwie, dwie pomarańcze, czyli sok do tego piwa. Coś tam musiało źle zadziałać. Jestem też w miarę dumny, zadowolony z Wita. Pierwszy raz styl ważony, ex aequo czwarte miejsce. Spodobał mi się Wit. Może być ciekawie, może będę w tym roku zadowolony w, w Birofilii z, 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 z American Wheata. Czy to piwo ma wady? Ma wady. Trzecie miejsce zajęło, ale według mnie to piwo ma wadę. Ma nutę siarkowodoru. Ale słaba, ale jest. To tyle, słuchajcie. Przechodzę do butelkowania Barley Wine. Zaraz dokręcę końcówkę, bo yy, miałem, miałem wam to pokazać jeszcze dzisiaj. Średnio zadowolony jestem. Trzecie miejsce Black Beer, Schwarzbier i czwarte miejsce ex aequo Wit. Reszta bez sensu. Gdzieś tam środek stawki ze wskazaniem na wyższy środek. Muszę wyciągnąć wnioski. Przede wszystkim wymiana wszystkich fermentorów, ponieważ służą mi od dwa tysiące dwunastego roku, dwa tysiące jedenastego roku. Powin-, powinno, powinienem wymieniać co roku wiadra. Nie wymieniam z, z lenistwa, nie wiem z czego, ze skąpstwa i tak dalej. Przede mną dolna fermentacja, więc będziemy ważyć niedługo A I P chyba na dolnej, do, w dolnej fermentacji w przyszłym tygodniu. To tyle. Pozdrawiam Was. Tak widać, że średnio zadowolony jestem, nie? Po prostu liczyłem na więcej, no i nie wyszło. Dojdzie tylko jed-, jeden, dojdzie tylko jeden, jedna rameczka. Brązowe miejsce.